Dzień dobry, witam Was w salonu Klasyczne Buty w Gdańsku. Dzisiaj chciałem w odpowiedzi na film Filipa z Warszawy pokazać Wam moje ulubione, w mojej ocenie najlepsze, nasze buty w wyprzedaży letniej. Jest coraz mniej mode- dostępnych modeli, coraz mniej dostępnych rozmiarów, dlatego wybrałem te, które są jeszcze w pewnej ilości egzemplarzy, w pewnej ilości par, tak żeby nie pokazywać buta, który jest tylko jeden, jedyny. Więc zacznijmy od butów, które moim zdaniem były jednymi z najładniejszych w tej w naszej letniej kolekcji, czyli od sneakersów. To jest, tak jak już mówiłem, nasza odpowiedź na sneakersy Aleksandra McQueena, tylko że lepszej jakości, nie boję się tego powiedzieć absolutnie. Moim zdaniem ładniejsze niż Aleksandra McQueena, no i dużo, dużo tańsze. Mamy jeszcze kilka dostępnych rozmiarów. To jest taki but całoroczny, nie musicie nim chodzić tylko latem, spokojnie możecie też jesienią, wiosną. Uważam, że fantastyczny model. Kolejnym butem, który mi się osobiście bardzo, bardzo spodobał, to, jest, to są nasze boat shoes. To jest, to jest oczywiście Partigiani, boat shoes Partigiani. Bardzo klasyczny boat shoes z zamszu na jasnej podeszwie. Rzemyk, który okala całą naszą stopę, trzyma mocno kostkę piętę i przechodzi w sznurowanie. Świetny but, bardzo miękki, elastyczny, nie tylko do pływania na łódce. Pamiętajcie, że boat shoes to są buty, które spokojnie możecie nosić z krótkimi spodniami. Wreszcie Berwick. To jest tassel loafer, szyty Goodyearem, ale flexem. Po raz pierwszy poprosiliśmy Berwicka, żeby uszył dla nas buty takim elastyczniejszym Goodyearem i udało mu się. Ta skóra jest dużo bardziej miękka niż, niż tradycyjny, sam but jest dużo bardziej miękki. Oczywiście nie jest to metoda bolońska, tego tak nie, nie, nie zegniecie, uwierzcie mi, to jest Goodyear. Niemniej jednak skóra jest bardziej miękka, but jest bardziej elastyczny, lepiej się układa do stopy. To jest bardzo elegancki but, spokojnie można go założyć na własny ślub, nawet na jakąś uroczystość, bo czarny tassel loafer, pamiętajcie, że latem zastępuje czarny Oxfordy kaptur. I wreszcie but, który znacie, który ja osobiście uwielbiam, szyty metodą bolońską Partigiani, to już tak zrobicie, nie ma żadnego problemu. Jak widzicie, nie chodzi tu wcale o grubość podeszwy, bo ona jest dosyć gruba, wcale nie jest cieńsza od tej. Chodzi po prostu o metodę szycia, o sposób szycia. Bardzo elastyczny but zamszowy Partigiani. Uważam, że fenomenalny but na lato. To są cztery modele, które ja polecam, które są jeszcze w pewnej ilości rozmiarów, oczywiście już nie w pełnej, zdecydowanie nie w pełnej, w bardzo atrakcyjnej cenie. Te buty są naprawdę już właściwie w cenie butów sieciowych, a może nawet i tańsze czasami. Są to, pamiętajcie, wszystkie buty ręcznie szyte, wszystkie z naturalnych, prawdziwych, wysokiej jakości skór cielęcych w tym wypadku, bez wyjątku.
I naprawdę są warte polecenia. Lato jeszcze trochę potrwa, bo przecież mamy sierpień, może jeszcze we wrześniu pojedziecie do ciepłych krajów. No i pamiętajmy, że jest bardzo duża szansa, że w przyszłym roku też będzie lato, a Wy już będziecie mieli wówczas buty, które kupiliście w naprawdę dobrej cenie. Zapraszam do Gdańska, zapraszam do Warszawy oraz oczywiście naszą stronę internetową w w w kropka klasyczne buty kropka p l. Pozdrawiam Was serdecznie.